Tak więc jak Urząd Pracy odrzuca elementy, które chcesz kupić do dofinansowania? Przede wszystkim patrz na regulamin, czy nie ma tam ograniczeń wprost do kwoty, proporcji, tak może być na przykład w przypadku zakupu samochodu, czyli będziesz miał albo miała proporcje na przykład do 50%, albo tylko samochód z homologacją dostawczą. Drugie kryterium to także są niepisane zasady niestety. I tu już musimy dowiedzieć się tego wprost od urzędnika przy składaniu, przed składaniem wniosku. Tak na przykład w niektórych urzędach pracy niepisaną zasadą będzie maksymalna kwota przyznawana na sprzęt komputerowy w okolicach 3,5 tysiąca złotych, jeżeli to nie będzie Twoje główne narzędzie pracy. Więc to jest taka druga kwestia, trochę rzadziej występująca, ale wciąż niestety tak się dzieje. A trzecie, racjonalność. Racjonalność względem Twojego pomysłu na biznes, Twojej skali działalności, modelu działalności. I tu posłużę się przykładem, który bardzo często gdzieś trafia u naszych klientów w rozmowach. Czyli planujemy założyć działalność mobilną, bo nie mamy lokalu, ale jednocześnie chcemy kupić sprzęt, który nie jest mobilny, bo mamy taki pomysł, że po otrzymaniu dotacji znajdziemy sobie lokal. Niby wszystko ok, bo w regulaminie nie ma wyłączenia takich sprzętów, ale urzędnik zada pytanie, czy będzie pan, pani w stanie przenosić 35-40 kg na przykład jakiegoś wyposażenia, które wprost jest wyposażeniem stacjonarnym i wtedy uderzą w ten akord racjonalności. Więc na to, czy coś będzie odrzucone, czy nie, składa się kilka czynników, o których mówię na tym profilu. Jeżeli macie jakieś pytania dotyczące innych dofinansowań, innych kwestii, zadawajcie. Postaram się nagrywać więcej takich filmików spontanicznych. Cześć!